Dzień dobry Państwu, z tej strony Strachota Sylwester. Chciałbym oznajmić wszech i wobec, że poskarżę na włączanie urządzeń psychopatycznych, czyli modulatora głosu fali dźwiękowej, termicznego namierzania na ciepło ciała przy otoczeniu, przy telefonie komórkowym, jak i również ten personel siódmego oddziału skarżę za fałszowane treści. Agresywny roszczeniowiec, wada wymowy, paranoję, urojenia, zaburzenia psychiczne, agresywny D S W. Skarżę ich tam ile wejdzie. Nie bójcie się, oni z Warszawy nienawidzą nikogo. Tam jest banda skorumpowanych świń, co wzięli sześć milionów złotych na dwadzieścia cztery osoby czy na dwadzieścia osób, wyłudzili pieniądze od gangsterów, a teraz z gangsterami się mszczą. Taka prawda. Wyłudzali pieniądze od dwa tysiące czwartego roku do dwa tysiące siedemnastego roku. C B A skarżę, że nie wyłącza tego urządzenia wobec mojej osoby. No tak. I wraka robią, dwa i pół roku nie ćwiczę. Przez, przez klawiszy. Śmieci, tu nie ma żadnych zgód, telewizję chcę. Akta ściągać, książeczka psychiatryczna Idzikowskiego sfałszowana o dwa sześć. Każda komisja penitencjarna sfałszowana z Warszawy. Cwany taki Ziółkowski był i ten Kowalski, a teraz tacy cwani jesteście? No co jest? Sranie po gaciach, co? Tak fałszowali wszystko z tą Jolką Stańczak, zastępcą dyrektora, i prepanują teksty informatycznym urządzeniem telefonów komórkowych. Oglądajcie moje reportaże. Mam dokumenty na wszystko.